Już za chwilę zbliżenia, twój regionalny serwis informacyjny.
Spór o nocną opiekę lekarską w Bydgoszczy. Sprawa trafiła do prokuratury i C B A. Michał Adamski, witam Państwa. Zapraszam na główne wydanie zbliżeń.
Od pierwszego kwietnia Fundacja Zdrowie dla Ciebie miała zostać ponownie umocowana w tym kontrakcie w postępowaniu, które było naprawcze.
Zaprosiliśmy Fundację Zdrowie dla Ciebie, Szpital M S W i Przychodni nad Brdą, jako że te wszystkie placówki zgodnie z przepisami prawa były uprawnione do tego, aby zaprosić ich do rokowań.
Więcej na ten temat za kilka chwil. A od czego zaczynamy? Bartosz K. przed sądem.
Przyznaje się pan do winy?
Początek procesu oskarżonego o zgwałcenie dziewięcioletniego chłopca z Grudziądza.
Nie byłoby nas tutaj, jeśli nie uznałabym, że materiał jest wystarczający do skierowania i oskarżenia.
List intencyjny w sprawie rozwoju miasta.
Czas naprawdę najwyższy, aby uporządkować strukturę własności.
Nowa spółka w Ciechocinku ma ożywić uzdrowisko.
Aby one miały szansę w perspektywie kilku najbliższych lat zafunkcjonować.
Porady i wsparcie.
Uświadomienie wszystkim, którzy są pokrzywdzonymi, że nie są sami.
Rozpoczął się tydzień pomocy ofiarom przestępstw. Oskarżony o brutalne przestępstwo przed sądem. W Toruniu rozpoczął się proces w głośnej sprawie Bartosza K., który po wyjściu z więzienia miał zgwałcić dziewięcioletniego chłopca w Grudziądzu. Mężczyzna był już wcześniej karany za przestępstwa seksualne wobec dzieci. Dla dobra uczestników procesu jego przebieg utajniono. Relacja Katarzyny Prędkowskiej.
Proces Bartosza K. rozpoczął się za zamkniętymi drzwiami. W związku z tym, że sprawa dotyczy dziecka i wyjątkowo delikatnych kwestii, sąd zdecydował o całkowitym wyłączeniu jawności. My jako dziennikarze nie mogliśmy wejść na salę nawet bez kamer i mikrofonów. Samego Bartosza K. do sądu doprowadziła policja. Dziś trzydziestodwuletni mężczyzna nie chciał rozmawiać z dziennikarzami. Przyznaje się pan do winy? Co pan czuje teraz? Na początku października Bartosz K. opuścił zakład karny w Sztumie. Tam odsiadywał karę więzienia właśnie za pedofilię. Był tam poddany terapii, a zgodnie z decyzją sądu w Grudziądzu po opuszczeniu więziennych murów miał leczyć się ambulatoryjnie w Krakowie. Do Krakowa jednak nie dotarł i jak dowodzi w akcie oskarżenia prokuratura, na jednym z grudziądzkich osiedli w klatce jednego z bloków uderzył dziewięcioletniego chłopca najpierw kamieniem w głowę, a potem go zgwałcił. Prokuratura zgromadziła w tej sprawie silne dowody. Opierają się one na zeznaniach świadków, na oględzinach miejsca zdarzenia oraz na ekspertyzach seksuologów, psychologów i genetyków.
Nie byłoby nas tutaj, jeśli nie uznałabym, że materiał jest wystarczający do skierowania i oskarżenia kogokolwiek. Zawsze, jeśli chodzi o małoletnie dzieci i o wyrządzoną im krzywdę, nie jest to łatwy proces. Sąd będzie rozstrzygał na pewno wiele istotnych kwestii dotyczących zarówno dobra małoletniego, ale również tych kwestii, które leżą po stronie podejrzanego, oskarżonego już w tej chwili.
Dziś sąd przesłuchiwał matkę chłopca. Kobieta nie chciała przed rozprawą rozmawiać z dziennikarzami. Trudno się dziwić, cała rodzina przeżyła traumę i trudno będzie jej otrząsnąć się z tego, co się wydarzyło.
Tyle, co mogę powiedzieć, to dziecko znajduje się cały czas pod opieką psychologa, są regularne wizyty psychologiczne i z pewnością jeszcze będzie tak przez bardzo długi czas.
Nie wiemy, co na sali rozpraw mówi w tej chwili Bartosz K. W toku przeprowadzonego śledztwa mężczyzna przyznał się do winy, ale przedstawił własną wersję wydarzeń. W tej chwili grozi mu od trzech do piętnastu lat więzienia. Toruń, Katarzyna Prędkowska.
Przed bydgoskim sądem miał się dzisiaj zakończyć inny proces w sprawie zabójstwa pięćdziesięciodwuletniego mężczyzny, którego ciało znaleziono na krze na kanale bydgoskim. Sąd ma jednak wątpliwości, czy bezpośrednią przyczyną śmierci Mariana K. było brutalne pobicie czy zachłyśnięcie wodą. Dlatego powołani zostaną dodatkowi biegli, których opinia może zdecydować o wysokości kary dla dwóch oskarżonych.
Na ławie oskarżonych zasiadają Piotr D., to właśnie on miał brutalnie pobić Mariana K. oraz Zenon M., który miał pomagać sprawcy w wywiezieniu zwłok. Mężczyźni zostali zatrzymani po czterech miesiącach od śmierci pięćdziesięciodwulatka, którego zwłoki zostały odnalezione dwa lata temu na Krze Lodowej na kanale Bydgoskim. Okazało się, że zmarły wcześniej został pobity na jednej z działek. Z policyjnych ustaleń wynikało, że w przestępstwie brała udział również druga osoba. Bydgoscy kryminalni wytypowali wspólnika, a prokurator przedstawił mu zarzut współudziału w zabójstwie. Grozi im dwadzieścia pięć i osiem lat więzienia.
Centralne Biuro Antykorupcyjne i Prokuratura Okręgowa w Bydgoszczy badają sprawę konkursu ogłoszonego przez Narodowy Fundusz Zdrowia na świadczenie nocnej i świątecznej opieki lekarskiej i pielęgniarskiej. Zdaniem przedstawicieli Fundacji Zdrowie dla Ciebie doszło do rażących nadużyć, w wyniku których usługi świadczy nieuprawniony do tego szpital M S W. Narodowy Fundusz Zdrowia odpiera zarzuty i przekonuje, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem.
Przychodnia przy Królowej Jadwigi to jedna z placówek należących do Fundacji Zdrowie dla Ciebie. Z początkiem kwietnia miała odzyskać możliwość świadczenia usług z zakresu nocnej i świątecznej opieki medycznej. Cztery lata temu placówka została pozbawiona tej możliwości. Jej zadania przejęły inne przychodnie, w tym szpital M S W. Decyzją Naczelnego Sądu Administracyjnego konkurs ofert odbył się wtedy z rażącym naruszeniem prawa, bo przychodnie, które wygrały konkurs, nie spełniały podstawowych wymogów formalnych. Odzyskanie kontraktu, zdaniem przedstawicieli Fundacji Zdrowie dla Ciebie, miało być rekompensatą za błędne decyzje podjęte w dwa tysiące dwunastym roku.
Od pierwszego kwietnia Fundacja Zdrowie dla Ciebie miała zostać ponownie umocowana w tym kontrakcie W postępowaniu, które było naprawcze, tytułem postępowania, które nosiło wady z dwa tysiące dwunastego roku.
Według ostatnich decyzji N F Z opiekę nocną i świąteczną będzie świadczył szpital M S W.
Pod względem jakości, kompleksowości, ciągłości, a także ceny najlepszą ofertę złożył szpital M S W w Bydgoszczy i stąd też on był tą placówką, która została wybrana jako najlepsza.
Zdaniem Fundacji Zdrowie dla Ciebie Narodowy Fundusz Zdrowia przekazał szpitalowi M S W część usług wbrew decyzji sądu i centralnych władz N F Z. Władze fundacji twierdzą, że w rokowaniach w związku z błędnymi decyzjami podjętymi cztery lata temu powinna brać udział tylko i wyłącznie fundacja. Tymczasem zaproszone zostały też inne placówki, w tym szpital M S W.
Zaprosiliśmy Fundację Zdrowie dla Ciebie, Szpital M S W i Przychodni nad Brdą, jako że te wszystkie placówki zgodnie z przepisami prawa były uprawnione do tego, aby zaprosić ich do rokowań.
Jedynym uprawnionym świadczeniodawcą jest ten, którego odwołanie w toku całego postępowania odwoławczego, skargowego, administracyjnego zostało uwzględnione.
Obecnie w Bydgoszczy pomocy w nocy i w święta udzielają cztery przychodnie, trzy należące do Fundacji Zdrowie dla Ciebie i jedna podlegająca pod szpital M S W. Pacjenci w razie nagłego zachorowania mogą liczyć na pomoc lekarską od godziny osiemnastej do ósmej dnia następnego, a w soboty i niedzielę, a także inne dni ustawowo wolne od pracy przez całą dobę. Kontrakt M S W z Narodowym Funduszem Zdrowia przestanie obowiązywać trzydziestego pierwszego marca, ale pierwszego kwietnia ma zostać na nowo podpisany. Zdaniem przedstawicieli fundacji doszło do rażącego złamania prawa. O sprawie poinformowano Centralne Biuro Antykorupcyjne i prokuraturę. Bydgoszcz, Agata Chyłka.
Ciechocinek uzdrowiskową stolicą Polski. Taki ma być efekt podpisanego dzisiaj listu intencyjnego między marszałkiem województwa a burmistrzem Ciechocinka i przedstawicielami uzdrowiska. W ciągu sześciu miesięcy ma powstać spółka, która będzie zarządzała terenami historyczno-uzdrowiskowymi. Wszystko po to, by przyciągnąć jeszcze więcej kuracjuszy i turystów.
Nie tak dawno uzdrowiska były kojarzone z wielkimi gmachami sanatoriów, które oferowały na przykład kąpiele solankowe. Te dobre czasy dla perły Kujaw, jak nazywany jest Ciechocinek, mają powrócić.
Na Ciechocinek czeka cała Polska i już czas naprawdę najwyższy, aby uporządkować strukturę własności, uporządkować kwestie takie organizacyjne, które pozwolą na aktywne zarządzanie przy, no, unikatową przestrzenią publiczną, jaką, którą wyróżnia się to piękne miasto.
W ciągu najbliższych sześciu miesięcy ma zostać wypracowany model działania spółki, która ma objąć opieką infrastrukturę uzdrowiskową Ciechocinka, między innymi basen termalno-solankowy czy prawie tysiąc osiemset metrów tężni.
Spotkanie Ma stanowić otwarcie do stworzenia zupełnie nowej jakości przestrzeni leczniczo-turystycznej.
Wszystko po to, by wyłonić instytucję, która ma aktywnie działać na rzecz Ciechocinka, prowadzić inwestycje, odnawiać kompleks i zagwarantować stabilne finansowanie. Najbardziej mają na tym skorzystać mieszkańcy i kuracjusze.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia. A co jeszcze przed nami? Będzie nadzwyczajna sesja Bydgoskiej Rady Miasta. Rozbita grupa oszustów internetowych. Nadzwyczajna sesja Rady Miasta Bydgoszczy w sprawie Uniwersytetu Medycznego. Władze miasta zapraszają do debaty przedstawicieli Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, parlamentarzystów oraz mieszkańców, którzy poparli projekt powołania uczelni. To reakcja na sprzeciw Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego wobec planów odłączenia Collegium Medicum od U M K.
Włączenie Akademii Medycznej do U M K to była zła decyzja. Czas na zmiany, oświadczył prezydent Bydgoszczy Rafał Bruski i zaproponował otwartą debatę na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta na temat utworzenia Uniwersytetu Medycznego.
To nie są twierdze nie do zdobycia, tylko to są podmioty, które funkcjonują w określonym środowisku lokalnym i sto sześćdziesiąt tysięcy głosów to jest tak potężny głos, że należy do niego się odnieść i przeprowadzić taką debatę.
Prezydent liczy, że na nadzwyczajnej sesji będzie obecny rektor U M K, władze dziekańskie oraz parlamentarzyści z regionu. To kolejny rozdział dyskusji o przyszłości uczelni. Ponad sto sześćdziesiąt tysięcy osób podpisało się pod obywatelskim projektem utworzenia samodzielnego Uniwersytetu Medycznego. Senat U M K w Toruniu sprzeciwił się podziałowi uniwersytetu. Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego Jarosław Gowin zaproponował środowisku bydgoskiemu utworzenie związku uczelni. Pomysł przyjmują władze Bydgoszczy, jednak pod warunkiem, że do związku dołączy Uniwersytet Medyczny, a nie Collegium Medicum. Debata w sali sesyjnej ratusza odbędzie się w poniedziałek dwudziestego dziewiątego lutego.
Więcej między innymi na ten temat dzisiaj w rozmowie dnia zaprasza Anna Trzcińska. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Uniwersytet Medyczny wykluczony, metropolia tylko śląska. Droga S dziesięć za droga. Tak w skrócie można podsumować słowa wicepremiera Jarosława Gowina. Samorządy nie składają broni. Prezydent Bydgoszczy chce, by w sprawie uniwersytetu zwołano nadzwyczajną sesję Rady, a radni Torunia chcą podjąć uchwałę w sprawie budowy S dziesięć. Czy samorząd może zmienić stanowisko rządu? W jaki sposób? Gośćmi rozmowy dnia będą bydgoski radny Lech Zagłoba-Zygler z Platformy Obywatelskiej i toruński radny Michał Jakubaszek z Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszam.
dwadzieścia sześć milionów złotych odszkodowania dla Fundacji Lux Veritatis. To efekt ugody, jaką fundacja zawarła z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Odszkodowanie zostało przyznane za cofniętą w dwa tysiące ósmym roku dotację na geotermię toruńską. Tym samym zakończył się proces cywilny, który toczył się przeciwko funduszowi z powództwa fundacji. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w dwa tysiące siódmym roku przyznał Fundacji Lux Veritatis dwadzieścia siedem milionów złotych dotacji na projekt toruńskiej geotermii. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy rządy sprawowała Platforma Obywatelska, fundusz wypowiedział umowę, wskazując na wątpliwości odnośnie realizacji umowy. Fundacja Lux Veritatis pozwała fundusz, żądając dwudziestu siedmiu milionów złotych odszkodowania. Teraz między stronami doszło do ugody, w związku z czym warszawski sąd umorzył toczące się od dwa tysiące dziewiątego roku postępowanie cywilne. Ma rozwiązywać konflikty między pracownikami a pracodawcami, a podczas spotkań omawiane są problemy społeczno-gospodarcze. Prezydium Kujawsko-Pomorskiej Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego zebrało się na drugim posiedzeniu. Podczas spotkania przyjęto plan pracy na dwa tysiące szesnasty rok, ustalono składy zespołów, a także zakres ich działania.
Przede wszystkim jest to spotkanie organizacyjne. Powstają grupy robocze, zespoły robocze, które będą zajmowały się pracą w następnych miesiącach.
Wiąże przede wszystkim nadzieję, że będzie można wiele spraw załatwić we własnym gronie na miejscu. I myślę, że, że w tym kierunku będziemy działali, żeby te wszystkie napięte sytuacje w regionie załatwiać, a ich jest faktycznie kilka.
Na najbliższe posiedzenie marcowe będzie zaproponowany przez nas temat dotyczący reformy systemu oświaty, czyli likwidacja gimnazjum, jak i również drugi ważny temat dotyczący ochrony zdrowia, likwidacja kolejek, brak dostępu do specjalistów, no i ten cały czas marny, można powiedzieć, funkcjonujący system.
Grupa oszustów internetowych rozbita przez bydgoską policję mieli działać na terenie całego kraju i oszukać setki osób. Więcej szczegółów ma dla Państwa Jarosław Dąbrowski z naszej redakcji internetowej. Witaj, dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
W jaki sposób działali oszuści?
No, wymyślili sobie taką internetowe oszustwo, mianowicie oferowali na jednym z portali aukcyjnych elektronarzędzia, akcesoria komputerowe. W ten sposób oszukali co najmniej pięćset osób na co najmniej pięćdziesiąt tysięcy osób z całej Polski. Używali do tego sporządzonych specjalnych kont bankowych na dane osób, od których wyłudzali dane, oferując pożyczki internetowe, kredytowe. Policjanci z Bydgoszczy dotarli do czwórki oszustów, w tym jednej kobiety. Właśnie ta kobieta i jeden z mężczyzn zostali aresztowani na miesiąc, pozostali mają dozór, zakaz opuszczania kraju.
Czy wiadomo, co im, co im grozi za takie przestępstwo?
No myślę, że kilka lat więzienia.
Ta informacja na naszej stronie internetowej w w w kropka bydgoszcz kropka t v p kropka p l. Przypominamy także o naszych profilach na Facebooku i Twitterze. Jarosław Dąbrowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bezpłatne porady prawne dla ofiar przestępstw w całym kraju, także w regionie, rozpoczął się po raz piętnasty tydzień pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Od dzisiaj do dwudziestego siódmego lutego bezpłatnych porad udzielają specjaliści. Organizatorem akcji jest Ministerstwo Sprawiedliwości.
To dzień, który ma w szczególny sposób przypomnieć o trudnej sytuacji ofiar przestępstw i ich rodzin. Takie osoby przez najbliższy tydzień mogą nieodpłatnie skorzystać z porad prawnych oraz pomocy psychologów.
Celem tego tygodnia pomocy ofiarom przestępstw jest tak naprawdę upowszechnienie mm, informacji dotyczących praw przysługujących pokrzywdzonym, uświadomienie wszystkim, którzy są pokrzywdzonymi, że nie są sami, że są instytucje, które im chętnie pomocy udzielą.
To oprócz prokuratury między innymi Rzecznik Praw Obywatelskich, Naczelna Izba Lekarska, Krajowa Rada Radców Prawnych czy Komenda Główna Policji.
W każdym komisariacie policji, czy najmniejszym posterunku, czy nawet punkcie przyjęć interesantów można skorzystać z takiej rady. Co można zrobić wtedy, kiedy stajemy się ofiarą przestępstwa? Czy to, co nam się przydarzyło, jest przestępstwem? Co może zrobić policja w, ta, w danej sprawie? To są tego typu porady.
Dyżury będą pełnione w niemal trzydziestu placówkach w całym województwie. Specjaliści namawiają do skorzystania z tej możliwości.
W Polsce jest bardzo niedobry zwyczaj niekorzystania z pomocy prawnika, nie tylko prawnika, bo przecież adwokat Google, doktor Google załatwia całą sprawę. Przecież my sobie sami poradzimy.
Jak się często później okazuje, jednak nie do końca. Stąd ogólnopolska akcja Ministerstwa Sprawiedliwości.
Wsparcie może być udzielane na wiele sposobów, na przykład przez bezpośrednie spotkania, telef- bezpośrednie spotkania, telefonicznie lub w inny sposób na odległość, tak by zagwarantować jak największy zasięg terytorialny i dostępność.
Dyżury będą pełnione w Bydgoszczy i Toruniu, a także w Inowrocławiu, Włocławku, Chełmży, Lipnie, Radziejowie, Mogilnie czy Gniewkowie. Pełna lista dostępna jest na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości.
Święto jazzu w Toruniu w środę w klubie Odnowa rozpocznie się szesnasty Jazz Festival. Podczas czterodniowej imprezy będzie można posłuchać zarówno improwizacji, jak i tradycyjnych brzmień tego gatunku. Na scenie wystąpią artyści z czterech kontynentów.
Jest to taka próba e, połączenia dwóch światów, świata klasycznego jazzu, mainstreamu e, ze światem e, jazzu nowoczesnego.
Wśród gwiazd tegorocznego festiwalu znajdzie się między innymi Adam Pierończyk i pochodzący z Czech Mirosław Witusz. Na scenie pojawi się także polski jazzowy zespół Pink Floyd. Festiwal rozpocznie się w środę i potrwa do soboty. Wydarzeniem specjalnym będzie wystawa okładek płyt winylowych zaprojektowanych przez polskich artystów. Jazz Odnowa Festiwal to najstarszy w regionie festiwal poświęcony muzyce jazzowej.
Nie wiem, czy jest fanem jazzu, czy innego gatunku muzyki, ale na pewno jest fanem sportu. Łukasz Betański opowie Państwu teraz, co dzisiaj w serwisie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. A szczególnie jestem fanem koszykówki i dużo miejsca zostanie poświęcone właśnie koszykówce. Zarówno Polski Cukier Toruń, jak i Anwil Włocławek wróciły z Dąbrowy Górniczej. Tam odbywał się Puchar Polski, no i postanowiliśmy skorzystać z okazji tego, że zespoły są już w regionie i spytać się o wrażenia, o to, jak opiszą te trzy dni rywalizacji. Anwil Włocławek dotarł do półfinału, gdzie przegrał ze Stelmetem osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć, a Polski Cukier odpadł już w ćwierćfinale, przegrywając z późniejszym zwycięzcą Rosą Radom sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu siedmiu. O tym w serwisie. Oprócz tego będzie także o siatkarkach budowlanych Toruń, które złożyły aplikację do występu w przyszłym sezonie w Orlen Lidze, czyli w tej najwyższej klasie rozgrywkowej siatkarskiej w Polsce. Czy sama aplikacja wystarczy, czy potrzeba jeszcze jakieś inne dokumenty, a może spełniać jakieś inne warunki? O tym dowiedzą się Państwo w serwisie sportowym, na który zapraszam o godzinie dwudziestej drugiej.
A my wracamy do muzyki. Podbił serca widzów i jurorów. Teraz będzie można go posłuchać i zobaczyć na żywo. Krzysztof Iwaneczko, zwycięzca programu The Voice of Poland, w środę wystąpi w Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy. A na razie w budynku Akademii Muzycznej przygotowuje się do tego występu, co obserwuje Monika Kamińska. Dobry wieczór, witaj i powiedz, czym młody artysta chce zaskoczyć publiczność.
Jedno jest pewne, Krzysztof Iwaneczko zagra i zaśpiewa co? No myślę, że przede wszystkim muzykę autorską, bo przecież wielokrotnie podkreślał na antenie programu The Voice of Poland, że właśnie na taką muzykę stawia. Krzysztof jest z nami, wraz z grupą ćwiczy właśnie tuż przed koncertem, środowym koncertem. Krzysztofie, wiem, że to jest dla ciebie wyjątkowe spotkanie. Dlaczego?
E, dlatego, że na pewno zaszczyci nas wyjątkowa publiczność. Słyszałem, że koncert jest wyprzedany. E, to jest e, super. No ja się w Bydgoszczy czuję już jak w domu. No, mieszkam tu już prawie dwa lata, więc e, to jest fascynujące. No a druga sprawa, Filharmonia. No, to jest miejsce bardzo prestiżowe. E, zdaję sobie sprawę, ile legend, ikon e, muzyki przede mną miało, miało szansę wystąpić na tych deskach. No i ja absolutny prawie że żółtodziób, który teraz e, ma taką okazję. No super.
Co zatem przygotowaliście? Jak obmyśliłeś ten koncert? Bo przecież wiem, że no, będzie i nieco show, i będzie nieco nostalgii, którą tak wiele przede wszystkim, przede wszystkim damskich serc kocha.
E, no nie wiem, nie wiem kto, kto kocha. Tak naprawdę dopiero się o tym przekonujemy, ponieważ e, dopiero mam możliwość wyjść do ludzi z tym, co chcę im przekazać, czyli swoje prawdziwe emocje w, w, w swojej autorskiej muzyce. E, faktycznie, będzie troszeczkę inne zwierciadło, inne odbicie mnie.
Do, inne od tego, do którego przyzwyczaiłem podczas programu. Ale będzie też nutka nostalgii. No ja to nazywam koncertem dwuaktowym.
A co z show?
Myślę, że będzie pozytywna energia, tak to nazywam. No ja nie staram się robić show, jednak skupiam się na tym, żeby ta muzyka była profesjonalnie, rzetelnie wykonana, fajnie. No i reszta energia przychodzi sama.
Drodzy Państwo, co nam pozostaje? Pozostaje nam oczywiście zaprosić Państwa na ten koncert już w środę o godzinie dziewiętnastej. A teraz co, Krzysztof? Lekka próba tuż przed koncertem? Środa, godzina dziewiętnasta, Filharmonia Pomorska. A teraz specjalnie dla Państwa, specjalnie dla Państwa Krzysztof Iwaneczko.
Zapraszamy.
Nawet jeżeli nie ma biletów na najbliższy koncert, to na pewno będzie jeszcze okazja, aby zobaczyć i usłyszeć Krzysztofa. Dziękujemy za ten występ w zbliżeniach. A na koniec informacje o pogodzie. Początek tygodnia jest wyjątkowo deszczowy. A co będzie dalej? O tym opowie Magda Żakowska. Witaj, Magdo.
Dobry wieczór, witaj Michale. Deszczowe chmury szczelnie zakryły dziś błękit nieba w całym kraju. I chociaż zwykle mawiamy, że jaki początek tygodnia, taki będzie cały tydzień, to na szczęście to powiedzenie nie przekłada się jakoś na najświeższe prognozy. Jeszcze jutro może popadać, ale tego deszczu będzie już znacznie mniej. Chwilami wyjrzy zza chmur słońce, a w kolejnych dniach nasze szanse na przejaśnienia rosną. Pojawią się także zimowe akcenty, chociażby w środowy poranek padać może deszcz ze śniegiem i śnieg. Popruszyć może także w piątek w godzinach porannych. A jeśli chodzi o temperaturę, to nadal przedwiośnie ścierać się będzie z przedzimiem, a nie z typową zimą. W drugiej połowie tygodnia nad ranem temperatura spadać może poniżej zera, ale w ciągu dnia na termometrach zobaczymy dodatnie wartości.
No, czyli taka urozmaicona pogoda w najbliższym czasie. Magda Żakowska, dziękuję bardzo. I przypomnę Państwu teraz nasze najważniejsze tematy. Bartosz K. przed sądem.
Przyznaje się pan do winy?
Początek procesu oskarżonego o zgwałcenie dziewięcioletniego chłopca z Grudziądza.
Nie byłoby nas tutaj, jeśli nie uznałabym, że materiał jest wystarczający do skierowania i oskarżenia.
List intencyjny w sprawie rozwoju miasta.
Czas naprawdę najwyższy, aby uporządkować strukturę własności.
Nowa spółka w Ciechocinku ma ożywić uzdrowisko.
Aby one miały szansę w perspektywie kilku najbliższych lat zafunkcjonować.
Porady i wsparcie.
Uświadomienie wszystkim, którzy są pokrzywdzonymi, że nie są sami.
Rozpoczął się tydzień pomocy ofiarom przestępstw.
A my teraz już kończymy, za chwilę szczegóły prognozy pogody, a potem rozmowa dnia. Na wieczorne wydanie zbliżeń zapraszam o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Do zobaczenia.